Baza to strategiczny etap projektu naukowo-badawczego poszukiwania nieznanych miejsc pochówku ofiar terroru komunistycznego z lat 1944-1956. Porozumienie zostało podpisane pomiędzy Instytutem Pamięci Narodowej, Komisją Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, a Pomorskim Uniwersytetem Medycznym. Obie strony podkreślają, że to bardzo ważna inicjatywa.
Niewątpliwie poszukiwania ofiar terroru komunistycznego, które prowadzimy wspólnie z Radą Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa i innymi instytucjami już od dłuższego czasu, to jest jeden z największych, najważniejszych naszych projektów. I to, że do tych badań włączył się także Pomorski Uniwersytet Medyczny, który dysponuje niezwykłym i bardzo fachowym zespołem, możliwościami technicznymi, które pomogą nam w identyfikacji odnajdywanych szczątków, jest to dla nas niezwykle ważne i przełomowe wydarzenie.
Szczecińska uczelnia pełni w projekcie ważną rolę, to nasi naukowcy będą odpowiedzialni za badanie materiałów i szczątków.
Samo odnalezienie szczątków to nie wszystko. W większości wypadków nie jesteśmy w stanie ich zidentyfikować na podstawie jakichś cech charakterystycznych. Konieczne są badania genetyczne i tego bez wsparcia, bez współudziału Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego nie moglibyśmy zrobić.
W przypadku odnalezienia szczątków będą wykonywane badania genetyczne z materiału dowodowego pobranego podczas ekshumacji w postaci kości, jak i z materiału porównawczego, np. od członków rodziny.
Sama baza ma skupiać materiał pochodzący od osób spokrewnionych z ofiarami, a także materiał pochodzący z ekshumacji, pobierany podczas prac ekshumacyjnych.
Polska Baza Genetyczna Ofiar Totalitaryzmu to pierwsza tego typu baza w Europie. Podobne inicjatywy są w planach m.in. w Rosji czy w Niemczech. Projekt wsparły rodziny ofiar reżimów totalitarnych. Pomorski Uniwersytet Medyczny deklaruje pełne zaangażowanie w projekt.
John Ruskin powiedział, zadanie nauki polega na zastąpieniu wizji faktami, a wrażeń dowodami. I tak postrzegamy misję Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w zaangażowaniu się w to dzieło.
W spotkaniu inaugurującym inicjatywę udział wzięli m.in. arcybiskup Andrzej Dzięga, prezydent Piotr Krzystek, marszałek województwa Olgierd Geblewicz, przedstawiciele uczelni i Instytutu Pamięci Narodowej. Przedstawiciel IPN przeczytał list od prezydenta Bronisława Komorowskiego.
Nigdy nie zapomnę tego widoku, otwartej ziemi, która kryje tyle tragedii, a dzięki państwu staje się dokumentem historii. Wzruszony i wdzięczny zapewniam, że darzę państwa projekt najwyższym uznaniem i będę go usilnie wspierał. Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Polska Baza Genetyczna Ofiar Totalitaryzmu to inicjatywa cenna historycznie, tym bardziej nobilitujący jest fakt, że znacząca część badań odbywać się będzie w naszym mieście z udziałem szczecińskich naukowców.